Ten makijaż jest okropny. Potrzebuję czerwonego, takiego, który jest godny diwy, takiej jak ja.
Chcę ten czerwony makijaż, proszę.
Proszę bardzo. <laughs> Dziękujemy za zakupy w Walmart.
Dobry wieczór.
W czym mogę pomóc?
Chcę ten makijaż. Najintensywniejszy czerwony w sklepie.
A, okej. Czy możesz wziąć ten ostatni zestaw?
To nie jest czerwony, którego chcę. Przynieś mi inny, idioto.
Przepraszam, to jedyny, który został. Już zamykam.
Nie obchodzi mnie to. Biegnij i zrób więcej.
Okej, okej, uspokój się. Co za uparta baba. Oto 10 palet czerwonego makijażu.
Boże, jakie ładne.
Jesteśmy zamknięci, nie możesz ich tutaj próbować.
Chcę też ten pomarańczowy na wynos.
Hej, wystarczy! Muszę zamknąć sklep.
Weź to, cholera. Daj mi więcej makijażu albo krzyknę, że źle mnie potraktowałeś.
Ach, dobrze, zrobię ci specjalny makijaż.
Polub film i zasubskrybuj, żeby dać mu to, na co zasłużył.
Oto nieograniczona edycja tylko dla królowych.
Wreszcie, bezwartościowy dzieciak.
Spróbuję.
Co to jest? Pomalowałaś mnie jak klauna.
To cię uczy, że byłaś głupia.